Jak bardziej wykwintnie mówić w języku obcym, ale nie tylko w języku obcym, też w języku ojczystym dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy! Cześć! Na początku trzeba byłoby wyjaśnić sobie, co to takiego jest język oficjalny, język nieoficjalny, ale już wcześniej o tym niejednokrotnie wspominałem, więc tylko przypomnijmy sobie, że język nieoficjalny to taki język, którym posługujemy się na co dzień, do którego używamy rozmawiając z jakimiś kolegami, koleżankami. Taki język, który jest nie za bardzo taki wykwintny, wyszukany, taki, który pozwala nam komunikować się jednym z drugim. Język oficjalny to język przede wszystkim pisany, bo będziemy go używać wtedy, gdy będziemy chcieli napisać jakieś oficjalne pismo, czy to do dyrektora, czy to do kierownika, czy to do szefa, czy to gdziekolwiek indziej, do jakiejś instytucji. I tu już doskonale wiecie na pewno to z języka polskiego, że już trzeba troszeczkę innym językiem się posługiwać niż tym, którego używamy na co dzień. Nie mówię, że języka oficjalnego nie używamy też w mowie. Otóż tak, gdy jest to jakaś oficjalna sytuacja, jakaś oficjalna impreza lub też na studiach, gdzie wykładowca zwraca się na przykład do studentów, wtedy i on będzie używał języka troszeczkę bardziej wyszukanego. Od zawsze to było dla mnie jako nauczyciela takie wyzwanie, żeby moi kursanci z takiego języka potocznego powstali i stali się użytkownikami takiego języka bardziej oficjalnego. Otóż jest to nie lada wyzwanie, dlatego że większość z nas, która dochodzi do pewnego etapu nauczania, zapewne gdzieś słyszeliście o tak zwanych poziomach językowych, o tak zwanym poziomie A jeden, A dwa, B jeden, B dwa, C jeden, C dwa. O tym chciałbym jeszcze do Was mówić w innym odcinku, ale można by było powiedzieć, że te poziomy A to są te poziomy podstawowe, poziomy B zaawansowane, a poziomy C bardzo zaawansowane. I im wyżej idziemy, tym bardziej takim wyszukanym, albo ja to nazywam precyzyjnym językiem, będziemy się posługiwać. Jak sprawić, właśnie dążąc do meritum, aby zwyczajne like brzmiało, like, czyli lubić, nie jako like, ale coś bardziej wykwintnego. Do tego możemy dojść na kilka sposobów. Pierwszym ze sposobów jest podwyższenie poziomu w języku polskim. Czyli, zobaczcie, idziemy na taką stronkę internetową o nazwie synonimy kropka p l, wpisujemy sobie lubić i wyszukujemy, co tam takiego nam powstanie.
I jeśli jest jakieś takie bardziej wykwintne słowo, wystarczy, że wrzucimy sobie je do słownika polsko-angielskiego i już inaczej możemy je wyrazić. Inny ze sposobów jest to taki sposób, który ja zazwyczaj rekomenduję moim kursantom. E, otóż bierzemy lubić jako like i idziemy sobie do tak zwanej strony internetowej, która nazywa się the free dictionary kropka com. Sami zobaczcie, jak ona wygląda. Oprócz tego, że jest to strona internetowa, istnieje również aplikacja mobilna, czyli można taką e, aplikację pobrać sobie na swój smartfon. No i jeżeli ja sobie wpiszę tutaj like, to po pierwsze ten The Free Dictionary, tak jak sama nazwa wskazuje, darmowy słownik, on nie tylko jest słownikiem, ale też jest tutaj encyklopedią, ale też i słownikiem synonimów, antonimów. I jeżeli sobie przeskrolujecie w dół, zobaczycie, że jest tam takie słowo, jedno z nich to może być słowo admire. I to jest słowo, które możemy sobie znowu wrzucić do słownika polsko-angielskiego lub angielsko-polskiego i sprawdzić, co to w ogóle oznacza. Nie jest to jakieś takie trudne słowo admire, czyli podziwiać, powie nam słownik, którego zwykle też polecam moim kursantom, jest to słownik diki kropka p l. On jest takim słownikiem, który nam bardzo daje dużo informacji. No i teraz skąd ja mogę wiedzieć, czy takie admire będzie zadowalało waszego nauczyciela, waszego wykładowcę, gdy gdzieś chcecie użyć takiego słowa? Chcielibyśmy sprawdzić, jakiego poziomu jest to słowo i w tym wypadku polecam słownik angielsko-angielski. I to są takie słowniki, które wydały wydawnictwa, na przykład wydawnictwo Oxford University Press czy Cambridge University Press, czyli te dwa um, słowniki, te dwie uczelnie wydały takie słowniki i mało tego, one jeszcze postarały się jakoś skategoryzować te słowa, mówiąc, na jakim poziomie językowym dane słowo jest. I jeżeli sobie wpiszemy takie admire na takim słowniku oksfordzkim, z którego najczęściej korzystam, Oxford Learner's Dictionaries, i jeśli tam zobaczymy, no to wpisaliśmy sobie admire, zjeżdżamy kawałek niżej i widzimy, że jest to poziom B jeden. Poziom B jeden jest już o wiele lepszym poziomem niż poziom A jeden, czyli like z A jeden podszedł nam pod poziom B jeden, jednak nie jest to najwyższy z poziomów, jeśli chcielibyśmy zaskoczyć naszych rozmówców. Zobaczmy inne słowo, wracamy sobie do tego słownika the free dictionary kropka com i tam weźmy sobie słowo cherish. Cherish to już jest takie słowo, którego możemy nie kojarzyć. Weźmy sobie na słownik Diki i on nam między innymi powie, że to znaczy miłować. Więc jest to już takie bardziej wykwintne słowo po polsku. Zobaczmy poziom językowy. Poziom językowy w po wpisaniu do Oxford Learner's Dictionary pokazuje, że jest na poziomie C dwa, czyli teoretycznie jest to najwyższy poziom językowy. Mówię teoretycznie, bo praktycznie możemy jeszcze powiedzieć, że właśnie w tym słowniku nie będzie określony poziom. Co to znaczy? Wtedy nie powinniśmy się bać, tylko właśnie powinniśmy się cieszyć, bo jest to słowo, które nie zostało skategoryzowane przez autorów słownika na jakikolwiek poziom, czyli jest to takie słowo mniej używane, co jeśli chcemy, aby zaskoczyć innych naszą elokwencją, no to wtedy możemy użyć właśnie takiego poziomu słownictwo. Cały czas mówię sobie tutaj o słówkach, jednak wejście na wyższy poziom językowy to też korzystanie z wyższego rejestru gramatyki. Właśnie cały czas nazywam to wysokim rejestrem. Ja już kilka razy wcześniej używałem tego terminu. Właśnie o tym mówię. Właśnie tutaj o tym mowa takim, żeby powstać, jak to mówię, wyżej i podrzucić sobie taki nasz poziom językowy, aby nasz rozmówca był zaskoczony naszą właśnie elokwencją. I poza tym, że ten rozmówca będzie zachwycony naszą, naszym poziomem językowym, to właśnie wskakujemy na poziom po pierwsze oficjalny, a po drugie taki poziom, który nam daje wyższą punktację, jeśli chodzi o jakiekolwiek formy, pisemne formy wypowiedzi. Po co ja tym wszystkim mówię? Dlatego, że dzisiejszy filmik jest przede wszystkim dla tych z Was, którzy są przed jakimkolwiek egzaminem. No i najbliższy egzamin, który będzie, no to egzamin maturalny. No i właśnie w, w tym roku, mimo że jest ten poziom leciutko obniżony, no to nie oznacza, że my nie możemy się popisywać elokwencją, ale właśnie gdy ja sprawdzam te egzaminy, to jest taka rubryczka właśnie zakres środków językowych i tam właśnie badamy, jakiego poziomu słownictwa ktoś używa. Jeżeli jest to poziom taki niski, czyli jeżeli są wszystkie słowa, które są pospolite, tak to się to nazywa w informatorze maturalnym, to my niestety nie możemy tam zbyt dużo punktów postawić. Zobaczcie, wystarczy taki malutki zabieg. Nie mówmy na razie o tej gramatyce, o której jedynie wspomniałem. Wystarczy takie proste słowa, takie słownictwo, które sobie byśmy wypisali, takie wyrażenia, które są pospolitego użytku, sprawdzili sobie w słowniku jakiś wyższy poziom i użyli kilkakrotnie w naszej wypowiedzi i wtedy stajemy się, tak jak powiedziałem, nie tylko Bardziej elokwentni, ale też bardziej pożądani, jeśli chodzi o wysoki rejestr słownictwa i jeśli chcemy mieć wysoką punktację właśnie w zakresie środków językowych. O tym moglibyśmy jeszcze mówić dużo. Dałem tylko jeden przykład jednego słowa, w jaki sposób można je sobie zamienić na wyższy rejestr. Śledźcie również Facebooka lub Instagrama, bo tam oprócz tego, że daję zadania, daję też Wam możliwość do poćwiczenia sobie tego, o czym jest dany odcinek. I mimo że później są jakieś odpowiedzi, no to one są w oddzielnym poście i możecie sobie od razu sprawdzić, czy byście w taki sposób odpowiedzieli, czy też nie. Dlatego warto być ze mną, warto być na bieżąco i na kanale na YouTubie oraz na wszystkich innych portalach społecznościowych, na które serdecznie Was zapraszam. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć! Bo będziemy go używać wtedy, gdy będziemy... Jeżeli sobie wejdzie, wejdziemy, to zobaczymy, na jakim poziomie to słowo jest. I teraz nie pamiętam, muszę zobaczyć, na jakim poziomie, kurde, jest. Ale stawiam, że B dwa. A sprawdzałem sobie to. Czekaj, mogę na chwilę? Kurde, gdzie ja tu zgubiłem tego? I potem będzie w innym miejscu mikrofon. <laughs> Cicho. Dobrze? Czyli musimy to trochę cofnąć. Śledźcie moje social media, bo tam dam również... Nie, jak to powiedzieć? Um, śledźcie również